Słuchajcie, właśnie zaczęła się 87. minuta Liverpoolu. Oglądam mecz Liverpoolu z Neapolem. 1-4 Liverpool przegrywa w Neapolu. Słuchajcie, to jest totalna masakra, co się dzieje. Gwoli ścisłości, tylko chciałbym tak powiedzieć na marginesie, że Liverpool w tym sezonie, kiedy ostatni raz wygrywał Ligę Mistrzów w 2019 roku, w sezonie 2018-2019, z tego co pamiętam, również zaczęli Ligę Mistrzów od wyjazdu do Neapolu i tam również przegrali 1-2 wtedy. Dzisiaj jest 1-4. Wtedy w grupie jeszcze było Paris Saint-Germain i Austriacy, dobra. Z Haalandem w składzie, właśnie. Salzburg, właśnie, to jest ta drużyna. Sorry, tak jestem trochę ścięty, ale jestem delikatnie mówiąc załamany. Ja spodziewałem się, że to się prędzej czy później zacznie dziać, że Liverpool przestanie być tym Liverpoolem, który znamy od wielu lat, Liverpoolem Kloppa. Ale nie spodziewałem się, że będzie tak źle. Ogromnym pocieszeniem tego spotkania jest to, że... Znaczy ja nie wiem, czy dla mnie to jest żadne pocieszenie, ale powiedzmy, że Zieliński strzelił dwa bramki. Pierwszą bramkę strzelił z rzutu karnego, później strzelił na 4-1. Słuchajcie, także tak, żeby jeszcze powiedzieć coś z przyjemniejszych akcentów, nie będę się rozwodzić nad Robertem Lewandowskim, bo o tym będą mówili chyba wszyscy, o tym będą mówili w kanale sportowym, o tym będą mówili w TVP, na gol.pl, na sport.pl, na meczyki.pl, na wszystko.pl. Słuchajcie, bo jest straszne zamieszanie. Trent Alexander-Arnold podaje do Nuneza. Ach, nie, to do Fabinho akurat. Więc tak, Robert dzisiaj hat-triczek przeciwko Pilzno, więc tam jest 5-1. Robert gra jak prawdziwy bohater. Niestety mój Liverpool dzisiaj zagrał fatalnie. Nie jest dobrze, nie jest dobrze z tym zespołem. Ostatnio derby Liverpoolu na 0-0. W sobotę Liverpool gra z Wolverhampton na Anfield. Zobaczymy. Natomiast no, widziałem wiele spektakularnych porażek Liverpoolu, ale nie widziałem chyba wielu tak spektakularnych porażek, słuchajcie, w tym składzie. Także tylko tyle chyba dziś powiem na temat Ligi Mistrzów, bo chyba średnio mam nastrój na mówienie dalej. No dobra, ale to w sumie już można cyknąć, co tam w innych spotkaniach się dzieje od razu.
Simeone, Zambo Anguissa i dwie bramki Zieliński. James Milner dla Liverpoolu notabene. No dobra, zobaczmy jeszcze, jak wyglądają inne spotkania Ligi Mistrzów dzisiejszego dnia i chyba sobie dam dzisiaj spokój z gadaniem do YouTube'a, bo w Ajaxie mówiłem, o Eintrachcie mówiłem, Atletico Madryt 90 minuta z FC Porto 0-0, Barcelona 5-1 mówiłem. O, to jest troszkę niespodzianka. Klub z Brugi, znaczy klub Bruges prowadzi z Bayerem Leverkusen 1-0, taka malutka niespodzianka. Inter przegrywa 0-2 z Bayernem, norma. Neapol prowadzi 4-1 z Liverpoolem i Tottenham z Marsylią 2-0. Ciekawe, że Harry Kane strzelił. I strzelił, słuchajcie, dla Tottenhamu. Sorry, internet mi trochę przycina. Dla Tottenhamu brameczki strzelili... A, dwie bramki Richarlisona. Pierwsza z podania Perisicza, druga z Højbjerga. No dobra. Także tyle chyba będzie, jeśli chodzi o pierwszy dzień, znaczy drugi dzień tak naprawdę, ale pierwszy dzień w tych grupach Ligi Mistrzów. No i jutro na pewno coś sobie powiemy na temat, czy my, ja sobie powiem, bardzo chętnie poczytam wpisy, jak jakiekolwiek będą, na temat jutrzejszego spotkania poznańskiego Lecha z Villarreal na wyjeździe z byłym ex-półfinalistą Ligi Mistrzów, tym, którym właśnie odpadł z Liverpoolem, gdzie Liverpool później przegrał z Real Madryt w finale. Dobra, tyle na temat dzisiejszej Ligi Mistrzów. Trochę załamka, całe szczęście, ale fajne chociaż, że 5 bramek Polaków mamy, czyli 3 Lewego, 2 Zielińskiego. Przyznam szczerze, że totalnie się nie spodziewałem bramek Zielińskiego, zwłaszcza w tym meczu. A to jak Jurgen Klopp, tutaj czytałem na Onecie, że w wywiadach bardzo chwalił Zielińskiego za jego za bajeczną technikę, za charakter. Troszkę niespełniony też talent, że wokół Zielińskiego można budować drużynę i tak dalej. Powiem szczerze, że brałem te słowa tak troszeczkę między słowa. Natomiast po tym, co dzisiaj zobaczyłem w Neapolu i co dalej widzę, jestem w totalnym szoku dobrego rozeznania Kloppa chyba w europejskiej piłce. No bo dokładnie jest tak, jak powiedział. No, Zieliński rozegrał kapitalne spotkanie i chwała Bogu za to. Życzę Piotrkowi jak najwięcej takich dobrych występów. Z perspektywy gier na Mistrzostwach Świata życzę mu również udanego występu na Anfield. Mam nadzieję, że po prostu wtedy Liverpool strzeli jedną bramkę więcej. Dobra, życzę Wam jeszcze raz cudownego wieczorka. Do juterka. Jutro Liga Europy, wiadomo, ale Liga Konferencji to, co nas interesuje najbardziej, gdyż poznańska Lokomotywa inauguruje fazę grupową Ligi Konferencji. Dobra, wszystkiego dobrego, trzymanko i miłego wieczorka, papa, hej.